Siemaneczko, widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną jest Lenka i w dzisiejszym odcinku zmierzymy się z zagadkami, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Elo.
Was oczywiście w komentarzu zachęcam, żebyście też sprawdzali siebie, czy wam się udało, czy nie, i czekamy na wasze informacje. Na samym początku oczywiście chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby na bieżąco wpadać na mojego Instagrama i na mojego TikToka i zapraszam na kanał do Lenki. Lena wybrała te zagadki Kto zmoknie, więc klamy akurat. Bo skończyło mi się YouTube Premium, widzowie. I w ogóle coś mi się dzieje z laptopem, to jest tragedia.
Może ci się zalał?
Nie, nic mi się nie zalał, ale coś się z nim, coś się tnie strasznie. Dobra, włączamy sobie dźwięk i dajemy na duży ekran i klikamy start i będziemy sobie pauzować, jak będziemy odpowiadać.
1. Sara jest doktorantką na uniwersytecie. Mieszka w dużym domu z czterema innymi doktorantami. Pewnego piątkowego wieczoru wyszła na kawę, a kiedy wróciła do domu, okazało się, że zniknął jej super drogi laptop. Miała na nim bardzo ważne badania. Podejrzewała, że jeden z jej współlokatorów mógł go ukraść, więc postanowiła przeprowadzić śledztwo.
<laughs> Nie wiem jaki.
Alex, najstarszy z nich, powiedział, że przez cały dzień pracował w swoim pokoju i był tak skupiony na pracy, że nie widział ani nie słyszał niczego niezwykłego. Ben, który jest jednym z najlepszych przyjaciół Sary, powiedział, że oglądał telewizję w salonie, kiedy ona wyszła i nie widział nikogo wchodzącego ani wychodzącego z domu. A Chloe powiedziała, że wyszła po
O, Chloe.
<laughs>
zakupy mniej więcej w tym samym czasie, gdy Sara wyszła na kawę. Po wysłuchaniu ich wszystkich, Sara od razu wiedziała, kto ukradł jej laptopa. A ty?
Ja też już wiem. No ten w okularach.
Ale ty wiesz? Ja nie mam żadnego pojęcia, widzowie, kto ukradł.
To ja myślę, że ten, co siedzi na pufie.
I ja bym powiedziała, że bardziej że właśnie albo ta dziewczyna, albo Chloe, albo ten pierwszy.
Chloe ukradła się.
Więc ja powiem, że Chloe. Dobra.
Ta Chloe coś ukradła? Ja myślę, że ten typ w okularkach.
Zobaczymy.
To była Chloe. Powiedziała, że wyszła po zakupy, ale Ben był w salonie przez cały czas i nie widział nikogo wychodzącego z domu. Prawdopodobnie ukradła go, aby zobaczyć tajne rzeczy, nad którymi pracowała Sara.
Dobra, daję pauzę. Ej, to jest super, <coughs> że ja w ogóle nie myślę w ten sposób, jak oni, ale po prostu źle jej z oczu patrzyło.
Ściągam to.
Miała jakoś czkała cały czas, czkała i mówię, ona jest podejrzana.
Ja myślałam, że ten typ on takie...
<coughs> No, dobra, skupiamy się, puszczamy kolejną zagadkę.
Dawaj.
2. Jest deszczowy poranek w Nowym Jorku i trzech influencerów czeka na taksówkę. Jedna osoba znajduje się w Brooklyn Heights, druga w Chelsea, a ostatnia w Bushwick. Spójrz na obrazek. Potrafisz stwierdzić, kto pierwszy zmoknie?
No ten! Nie! Czekaj, stop!
No, ten środkowy.
Ale to też nie ma dachu.
Aha. Aha, faktycznie ona nie ma dachu.
Wszyscy.
No ale...
Nie, ta ma czapkę!
Ten też ma czapkę, a ta nie ma czapki.
Ta.
Ona. Ona, bo to jest pewnie tak... Ja nie wiem.
Ona, ta Bushwick.
Dobra.
Gdzie jest bus? Żyj, nie duś się.
To zdecydowanie influencerka w Bushwick. Widzisz, jak deszcz pada za jej plecami? Ten parasol niewiele pomoże. 3.
Biec.
Nawet nie pomyślałam tak, ale...
Ale rozkminiliśmy to jakoś. Nie, ja nie widziałam tego parasola. Dobra.
Grupa przyjaciół podróżowała latem po Europie. W ostatnim tygodniu podróży postanowili wybrać się do Włoch.
Nie chcę.
Spędzili poranek zwiedzając starożytne ruiny, a w porze lunchu chcieli zjeść makaron. Usiedli w lokalnej restauracji i zjedli pyszny włoski obiad. Ale kiedy nadszedł czas, aby zapłacić, zauważyli, że nie ma ich portfeli. Ponieważ nie mieli pieniędzy, aby zapłacić, właściciel restauracji wezwał policję. Gdy tylko przybyła na miejsce, przesłuchała każdego z podróżnych. Pamiętam, że widziałam Alice z portfelem, zanim opuściłyśmy hostel, powiedziała Emily. Miałam ze sobą portfel, ale mógł gdzieś wypaść podczas ostatniej drogi Uberem, powiedziała Alice. Jestem pewien, że miałem przy sobie portfel, gdy dotarłem do restauracji, ale teraz nie mogę go znaleźć, powiedział Jake. Mój portfel był w torbie przez cały czas, ale właśnie zauważyłam, że ktoś ją otworzył, powiedziała Lily. Policjant nie był pewien, czy grupa podróżnych mówi prawdę, więc poprosił o obejrzenie nagrania z monitoringu restauracji. Grupa przyjaciół kłamie, czy mówi prawdę?
<clears throat> No, kłamie. Bo ona nie ma w ogóle torby, to już zauważyłam od razu. Ta Alice nie ma torby w ogóle żadnej.
No, to jest Lili.
On ma tylko... Lily. Ten ma tylko plecak jakiś. Ale czemu to jest tak pokazane? Na pewno coś widać.
A ta dziewczyna, gdzie by miała sobie ten portfel, jak tylko w ręce, bo nawet nie ma kieszeni.
Dobra, sprawdzamy odpowiedź.
Ja nie wiem.
Mówili prawdę. Spójrz na tego podejrzanego faceta, który wszedł do restauracji. Udawał kelnera, aby zbliżyć się do ich stolika, po czym ukradł wszystkie portfele. Prawdziwy mistrz wśród kieszonkowców. 4. Małe miasteczko ma tylko trzech detektywów. Ponieważ każdy z nich twierdzi, że jest najlepszy, burmistrz wymyślił ostateczne wyzwanie, aby raz na zawsze ustalić, kto jest najlepszym detektywem w mieście. W wieczornym komunikacie telewizyjnym burmistrz powiedział: Mój kot Whiskers dziś zaginął i potrzebuje najlepszego detektywa, który odnajdzie go w ciągu 24 godzin. Detektywi Toby, Juan i Chloe natychmiast zabrali się do pracy. Każdy z nich przyjął inną metodę śledztwa. Toby uznał, że najlepiej będzie przesłuchać sąsiadów burmistrza, aby dowiedzieć się, kiedy ostatni raz widzieli Whiskersa. Juan przeszukał głównie otwarte tereny miasta, takie jak parki i place zabaw. A Chloe postanowiła podążać cienkim śladem kociego futra i odcisków łap, zaczynając od domu burmistrza. Czy zgadniesz, kto pierwszy znalazł kotka?
Chloe.
No kurde, ja się waham pomiędzy właśnie Chloe a tym środkowym.
Chloe, bo ona może mieć tą taką Latarkę, gdzie ją sprawdza różne takie odciski te.
Nie wiem, dobra, to ja... Jak ty dajesz, już dałaś Chloe jako pierwsza, no to ja dam tego środkowego. Bo... No, dam parki i place zabaw chyba.
To była Chloe.
Tak.
Podążając tropem pozostawionym przez kota, znalazła Whiskersa kilka kilometrów od domu i tym samym zdobyła tytuł najlepszego detektywa w mieście. 5. Liam był znanym inżynierem pracującym w Tech Gen Corp. Niedawno zdobył nagrodę za wynalezienie robota, asystenta, opartego na sztucznej inteligencji. Pewnego dnia przyszedł do pracy i odkrył, że drzwi jego dobrze zabezpieczonego laboratorium są otwarte, a jego robot zniknął. Laboratorium było chronione przez zaawansowane technologicznie urządzenia zabezpieczające, więc osoba, która się włamała, wiedziała, co robi. Uzyskał dostęp do dzienników komputera i znalazł sekwencję liczb 12, 9, 6, 5. Na dole strony pojawiło się pole do wypełniania. Czterocyfrowy klucz. Spróbował wpisać liczby, ale nie zadziałało. Zastanowił się nad nimi przez chwilę i zdał sobie sprawę, że ukrywają zaszyfrowaną wiadomość.
6 to będzie.
Odkrył, że liczby przekładają się na słowo. Czy potrafisz odgadnąć, co skrywała wiadomość?
Przewrócić jak?
No.
5, 6, 6, 2, 1. Bo 9 to jest odwrotne 6.
Ale tam na słowa coś było. Tak jakby słowo miało z tego wyjść, ja to tak zrozumiałam.
2, 25. 25.
Ilgb. Mam bladego pojęcia.
L, G, B.
Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. A ty co dajesz?
L, B, G. Ja daję, że po prostu jest 5, 6, 9, 2, 1.
Okej, sprawdzamy.
Znaczy 5, 6, 6, 2, 1.
Okej.
Nie! To się nie zgadza!
No tutaj też dał 1, 2 tak na...
5, 6, 6 i 2, 1. Dobrze.
Albo jakiś ilob bym dała. I pewnie wyjdę do takiego, że nic nie ogarnia.
O.
I ilob.
Ilo.
Bo to jest...
A gdzie ty masz by?
No 5 takie jakby, no nie. <laughs> Ilos.
Ilos też daję ilos.
I... Dobra, nie wiem, sprawdzamy.
Ja daję ilos.
Liam zrozumiał, że liczby odnoszą się do liter alfabetu. 12. litera to L, a 9. litera to litera I.
Dobra. Widzowie, ja całkiem inaczej kminiłam. Ja kminiłam to w ten sposób, że jedynka to jest i, dwójka to bardziej l.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J.
Ale no, fajnie przekminiona. Lecimy z kolejną.
Tak więc sekwencja tworzy słowo life.
6.
Bo
Wpisał litery live w pole na dole i na ekranie otworzyły się cztery różne filmy. Każdy z nich pokazywał inną lokalizację. Pierwszy film pokazywał park tuż obok biurowca Liama, drugi sklep z samochodami elektrycznymi,
ten robot.
Robot.
trzeci film pokazywał salon Liama, ostatni zaś park rozrywki.
To jest dom.
Liam domyślił się, że te obrazy są wskazówką na temat lokalizacji jego robota. Czy możesz pomóc mu wybrać najbardziej prawdopodobne
No, Lena już powiedziała i ja szczerze mówiąc zostawiam już tak, niech leci.
miejsce, w którym może być jego robot?
Ja szczerze mówiąc bym chyba nie zauważyła, Lena powiedziała pierwsze i pokazała mi, dlatego teraz już to widzę.
No bo tam jest w rogu ten robot.
No ale...
Jeśli przyjrzeć się bliżej, nogi robota pojawiają się na pierwszym filmie.
No, nie zwróciłam uwagi na to.
7. Robot w końcu przyznał, że sam uciekł z laboratorium. Liam był zszokowany, ponieważ nie było to w ogóle zaprogramowane. Kiedy próbował wprowadzić polecenie, aby jego asystent podążył za nim z powrotem do laboratorium, robot rozmnożył się w dwa inne wirtualne roboty. Liam akurat nie patrzył, więc nie wiedział, który z nich był oryginalnym robotem. A czy ty wiesz?
Tak. Ja ci nie mówiłem.
Nic nie mów.
Ja ci nie powiem, ja już wiem.
No dobra, fajnie, że wiesz, ja sprawdzam jeszcze sobie. One są takie same chyba, faktycznie. Dobra, ja mówię, że środkowy.
Tak, bo się sklonował. Ja też.
Ale nie wiem dlaczego tak mówię, po prostu...
On był jakby przy zdjęciu i on tak przedstawił i było pokazane środkowe i potem jakby
No ja wiem, no to tylko dlatego mówię, że środkowy, bo tak to nie mam bladego pojęcia czemu.
To trzeci z prawej. Widzisz, jak słońce odbija się od jego metalu, ale nie od pozostałych? 8. To siódme urodziny Johnny'ego i rodzina postanowiła uczcić je piknikiem w parku. Byli wszyscy, w tym dwa psy, Luke i Obi-Wan. Podczas zabawy nagle Luke zaginął. Rodzina przeszukała pobliski las, ale nie mogła znaleźć swojego pupila. Wtedy zdecydowali się zadzwonić na policję. Policjanci uważnie wysłuchali relacji każdego z członków rodziny. Tata powiedział, że widział, jak Luke gonił wiewiórkę w głąb lasu. Mama powiedziała, że słyszała szczekanie Luka z nad brzegu rzeki.
To czemu ja pobiegłem?
Emma, siostra Johnny'ego, powiedziała, że słyszała szczekanie Luka z łąki. Ethan, starszy brat Johnny'ego, powiedział, że mógłby przysiąc, że widział Luka zmierzającego w kierunku starego mostu w parku.
Już wiem.
Na podstawie relacji każdego z członków rodziny, gdzie policjant powinien szukać psa w pierwszej kolejności?
Po pierwsze, usłyszałam szczekanie z brzegu rzeki.
Czekaj.
Gdzie jest rzeka w parku? No, może i jest, ale tutaj nie ma pokazane w ogóle. Słyszałam szczekanie Lukę z łąki. A gdzie tu jest łąka?
No ja bym dała tego ostatniego.
Ale... Ej, w ogóle to jest wszystko bez sensu. Jak widział, słyszała, go, no to czemu nie bez sensu to? Nie daje to.
To co ja?
Powinien zacząć od starego mostu. Ethan jako jedyny podał konkretny kierunek, w którym mógł udać się pies.
Haha.
Więc to chyba na razie najlepsza wskazówka. Patrzcie, to Luke. Ale słodziak.
O.
Koniec?
Tak, poszło nam chyba i tak lepiej niż w ostatnim odcinku takim, który był chyba z 4 miesiące temu.
No, nagrywamy coś jeszcze?
Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło, a my widzimy się jutro. Bye!
Bajo, jajo.